W kolejnym programie Przez dziurkę od klucza przedstawiam Państwu człowieka, którego mogę nazwać tylko jednym zdaniem. Niespokojny duch, podróżnik, pisarz, coach. Właściwie masz bardzo wiele zajęć, prawda?
Tak, no zajmuję się eksploracją dość długo i to wszystko jest jakby powiązane. Eksploracja, robię też wykłady motywacyjne dla dużych firm. Wcześniej pływałem na statkach pod banderą holenderską, no ale tak naprawdę no, aktualnie czuję się najbardziej sportowcem, podróżnikiem takim wyczynowym, więc to jest mi najbliższe.
Kiedy przygotowując się do tej rozmowy wrzuciłam w przeglądarkę Google nazwisko Marcin Gienieczko, wyświetliło mi się mnóstwo różnych niesamowitych wręcz historii, które były Twoim udziałem. Powiedz, od kiedy pasjonują Cię takie ekstremalne wręcz wyprawy i takie niesamowite zupełnie przygody?
Tak, no generalnie ja mam 36 lat, zacząłem jakby od, można powiedzieć, od 17 roku życia, później, ale tak zawodowo zajmuję się eksploracją, można powiedzieć, już około 7 lat. I przy tych eksploracjach, nazwijmy to w cudzysłowie zawodowych, gdzie robię duże projekty, to dużo spędzałem czasu na wodzie, przepłynąłem m.in. największą rzekę syberyjską Lenę w kanu, 4328 km, system rzeczny Mackenzie, no wędrowałem z karawaną wielbłądów przez Saharę, więc no to są bardzo duże projekty. Teraz aktualnie robię projekt Energa Solo Amazon Expedition, gdzie przepłynięcie jest od źródeł całej Amazonki, gdzie wyjeżdżam na pół roku, więc to jest bardzo duży projekt, no, ale to wszystko jest to z tym związane, że te doświadczenie już wcześniej było. I te doświadczenie rosło, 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 rosło i teraz jest ten taki bardzo duży projekt, ale nawiązując do wcześniejszych, no one budują bardzo mocno psychikę, szukam różnych rozwiązań, negocjacje trwają czy to z partnerami moimi, sponsorami, czy też z firmami, porobię różne firmy też i materiały i książkowe, więc to ja zbieram te doświadczenie i też przekazuję uwagę swoim różnym odbiorcom, ludziom, firmom, więc.
No to jest właśnie dla mnie u Ciebie niesamowite, że nie dosyć, że przeżywasz takie nieprawdopodobne wręcz przygody, że można wręcz powiedzieć, narażasz swoje życie, ponieważ no jeżeli sam jesteś gdzieś w jakichś dzikich odmętach, prawda, w przedziwnych krainach, no to jednak jest to dość niebezpieczne, powiedzmy sobie szczerze.
A równocześnie robisz tyle fajnego dla innych, no bo nie kryjmy, że ten projekt, o którym mówisz, podobnie jak wiele poprzednich, ma też taki piękny, szlachetny cel, ponieważ jesteś człowiekiem blisko związanym z Pomorskim Hospicjum dla Dzieci, tak?
Tak. Tak. No projekt to jest właśnie razem z Grupą Energa postanowiliśmy zbierać pieniądze na karetkę, ponieważ dzieci chore są i trudno dojechać do nich fizycznie, więc trzeba przygotować dobry samochód. Więc pomyślałem sobie, że dzielny człowiek myśli o sobie na końcu i to jest w sumie stara zasada ludzi morza i chcielibyśmy przez ten projekt nie tylko pokazać, że można osiągnąć cel bardzo odległy, 7000 km, ale i również pomóc innym ludziom, dzieciom. Kiedy ja wchodziłem na górę źródłową Amazonki w tym roku na 5600 metrów, moja pierwsza myśl była to powiedzieć, że dedykuję tą górę źródłowej Amazonki dla dzieci. Nie wiem, tak mi przyszło do serca. Na gali mistrzów sportu sportowcy mówią dziękuję dla rodzicom, dziękuję różnym ludziom. Ja po prostu czułem, że chcę to powiedzieć, żeby każdy wiedział, że można wyjść z różnych opresji, że można pokazać, że niemożliwe nie istnieje i żeby pomóc, tak? To trzeba, bo mi ludzie pomagają, mi na całym świecie pomagają. Nieskromnie tu mogę powiedzieć, że i firma z Włocławka, firma Satwim, i Grupa Energa, i Unika, wszyscy mi pomagają i na Syberii, i Indianie mi pomagają. Dlaczego ja mogę nie pomóc, tak? Mam takie możliwości, troszeczkę jestem orkiestrą, różnego rodzaju robię projekty. Zaangażowałem tych wszystkich ludzi w ten projekt, żeby właśnie pokazać też, że nie trzeba być synem prezesa Orlenu, żeby duże rzeczy robić, że można osiągnąć cel. I to jest bardzo dla mnie bardzo ważne, żeby pokazać właśnie i że można osiągnąć cel, ale przede wszystkim, żeby pomóc też innym. To jest bardzo dla mnie bardzo istotne, bo to jest moja misja w tym przypadku.
No właśnie, ja o tych kwestiach mówisz, kiedy występujesz jako trener motywujący do działania pracowników na przykład różnych dużych firm?
Tak, to ja prowadzę różnego rodzaju wykłady dla różnych korporacji, ale dlatego ja mówię też, szukajmy rozwiązań, tak, w różnych sytuacjach ekstremalnych. Przykładowo zmuszam teraz, powiem tak, to mogę teraz na bieżąco, że mam podpisaną umowę z firmą ubezpieczeniową, tak? I ja mówię, w tym przypadku, którą ja teraz robię, to nie jest zwykła wyprawa. To nie są sytuacje takie. Rozbrojmy bombę, kiedy jeszcze ona nie wybuchła. Dlatego mówię, trzeba ułożyć dobrą strategię, dobry plan, żeby to wszystko wyszło. Ponieważ jeżeli coś przestanie grać, to nic nie wyjdzie, bo o sukcesie decydują detale. I w związku z tym, jednym słowem, projekty takie, które robię, to jest jak gra w szachy. Nim jeden ruch zrobisz, musisz wiedzieć, jaki trzeci jest. Bo inaczej, jeżeli tego nie przewidzisz albo nie będziesz myśleć w taki sposób, zginiesz. Ja się zapytałem się ludzi z firmy ubezpieczeniowej, wiecie dlaczego jeszcze żyję? Po prostu myślę rozsądkowo, myślę wcześniej, muszę wyprzedzać. Tak jak niedźwiedź grizzly idzie do lasu i on, nie wiem, łososia czy jakąś zwierzynę czuje z odległości 15 km, To tak, aby przetrwać, to muszę to zrobić. Bo na przykład teraz płynę rzeką Amazonką. Bardzo trudny region, przez dwa kartele narkotykowe. W 2012 roku zostali ludzie postrzeleni. W 2011 roku ludzie zostali zabici z Gdańska, kajakarze. Między innymi, to słynna afera była, afera, no słynna sprawa. Więc to trzeba po prostu uczyć się na błędach i albo czyichś, ale szukać rozwiązań przed. Bardzo dużo. Trzeba wszystkich ambasadorów zaaranżować do tego projektu. To nie są takie wyprawy, że biorę sobie plecak i jak Maryla Rodowicz z Włocławka śpiewała, że <laughs> wsiąść do pociągu byle jakiego, tylko po prostu trzeba myśleć rozsądkowo. I do tego nawiązuję też na tych wykładach, o których pytasz.
No właśnie, ale niesamowite dla mnie jest to, że takie gigantyczne przedsięwzięcie, do jakiego się przygotowujesz, wielokrotnie realizujesz później sam w konsekwencji, tak?
Tak, nigdy w życiu samotnie nie organizowałem projektu w Polsce. Fizycznie, samotnie to tak, wykonuję na rzece, tak? Czy tam, nie wiem, w górach, czy na pustyni, czy w dżungli.
Mhm. No właśnie, bo ty sam jesteś gdzieś tam.
To fizycznie, tam sam jestem, tak?
Mhm.
Zazwyczaj jest jeszcze tam przez pierwszy tydzień czasu ze mną jakiś operator filmowy albo fotograf, który powiększy ze mną fabułę materiału, a później po prostu mam swoje małe kamery GoPro, tak jak w tym przypadku teraz, czy też swoje małe aparaty, które dokumentuję. Też specjalny jest nadajnik, który pokazuje, ile kilometrów przepłynąłem od momentu do momentu, od jakiegoś punktu. No to fizycznie tak, tam rozwiązuję, ale staram się wszystko zrobić, żeby wykluczyć wszelkie niebezpieczeństwa, chociaż prawdziwej przygody się nie zaplanuje, bo inaczej by nie było przygody, ale szukam rozwiązań i nawiązuję kontakty z poszczególnymi miejscowościami, osadami, ludźmi, tak jak na przykład z misjonarzami teraz prowadzę z Brazylii czy z Peru, żeby mi pomogli, tak, w jakimś ułamku jakimś pomogli, tak, ale zdaję sobie sprawę, że kiedy sytuacja jest krytyczna, przykładowo kiedy się wywrócę na rzece, na takie jak Ukajali, gdzie no różne są zagrożenia, już nie mówię o zwierzynie, ale przede wszystkim międzyludzkie jest tam trudne przetrwanie, to muszę sam rozwiązywać sytuację. Ale staram się, cóż, no jest, rozwiązywać sytuację przed. Jestem trochę nieoficjalnym mistrzem świata w optymizmie. <laughs>
No ja widzę właśnie.
Więc no, tak to wygląda.
A powiedz, zdarzyła ci się kiedyś sytuacja jakiegoś takiego zagrożenia życia?
No były parę razy, żeby było ciekawiej, to nawet prowadziłem jedną firmę z Włocławka, byłem przewodnikiem między innymi firmy Satfilm, prowadziłem i przeprowadzałem ludzi na rzece Yukon i wszyscy przepłynęli, ja cały czas obserwuję, tak, bo ja odpowiadam za daną grupę, za daną osobę i w tym przypadku no, zostałem sam w tyle, wywróciłem się do góry nogami, opiłem się trochę wodą, no, nie mogłem szybko postawić kanu, szybki nurt był. No to były sytuacje dramatyczne nie tylko dla mnie, ale dla ludzi, którzy to obserwują, ponieważ wtedy rosły emocje Ciężko zapanować nad różnymi emocjami, więc no, to były sytuacje dość ekstremalne, ale też były takie ekstremalne sytuacje, kiedy no cóż, no, byłem na rzece Lena, robiłem też krosy potężnej rzeki, która, no nie wiem, no ma 20 km szerokości sama rzeka, więc sztormy, burze to powodowały, że ledwo co dopływałem do jakichś punktów, tak, zwrotnych w swoim życiu. Ale generalnie, no tak, w dużym skrócie, no były też sytuacje, gdzie miałem problemy z wędrówką przez Saharę, gdzie wielbłądy nam uciekły i siedzieliśmy na pustyni i mój przewodnik szukał. Akurat to było razem z przewodnikiem, który dawał mi możliwości poznania tajników przetrwania na Saharze. No ale też żniwo doświadczeń było różnego rodzaju jeszcze.
A nie zadawałeś sobie czasami pytania, pogrzyb mi to?
Tak, to zadawałem i wielu ludzi mi to zadaje to pytanie. Cóż, ja mam 36 lat, mam dwóch synów, 3 lata i 5. Ja też chcę pokazywać innym, jestem, mówię, ambasadorem Grupy Energa dla młodzieży, pokazuję, że pokazać, no ktoś musi pokazać, tak? Ktoś musi pokazać, że marzenia się spełniają, że można chcieć bardzo. No, nie mam żadnych, nie miałem nigdy w życiu żadnych jakichś koneksji. Urodziłem się na Mazurach, mieszkam w Trójmieście, żona jest, można powiedzieć, z Włocławka, więc jakieś, to wszystko chcemy pokazać, że to można osiągać bez żadnych koneksji, że można wiele rzeczy osiągać, że zwykły człowiek, który ma pasję, fokus, może takim być takim drugim Kamilem Stochem, który dwukrotnie zdobywa Mistrzostwo Olimpijskie, może to być Marcin Gienieczko, może być taki jak mój teraz idol w jakiś stopniu Aleksander Dobak, który zostaje podróżnikiem świata, który przepływa Atlantyk w wieku 67 lat.
Że zwykły chłopak, tak? Mhm.
Więc po to są, to jest niesamowite, po to są właśnie ci ludzie, żeby jednostka poprowadziła tłum, tak?
Niesamowity jest. Mhm.
Więc w sensie takim to jest bardzo istotne. Ja uważam, że to jest bardzo istotne, bo ktoś na czymś się musi wzorować, tak? Bo bez wzorców to nie ma nic.
Jestem na górze źródłowej Amazonki. Zobaczcie, taka przestrzeń. Tak to się tu wygląda. Góra źródłowa Amazonki, Nevado Mismi. 5600 metrów. Zdobyłem to. Dedykuję to dla Pomorskiego Hospicjum dla Dzieci, żeby wszystkie wierzyły, że wszyscy możemy wyjść ze wszystkiego.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you Better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White.
No właśnie, byłeś takim małym chłopcem, powiedzmy, wychowywałeś się na Mazurach i kiedy zaczęły się te twoje marzenia o tym wielkim świecie, o tej ekstremalnej przygodzie, o tych wielkich szczytach, niesamowitych rzekach, dzikich dżunglach i innych tego typu okolicach, że tak powiem?
No, zaczęło się od książek. Wszystko zaczęło się od książek. Dużo czytałem, no teraz trochę mniej, ale teraz piszę <laughs> książki.
No właśnie.
<laughs> Ale dużo, dużo czytałem.
<laughs> Tomek w krainie i tak dalej?
Tak, to wszystkie tomki przerobijałem.
No, Szklarski, tak.
Więc tak, Szklarski, to więc pobudzały tą wyobraźnię, tą energię, siłę i ten duch wojowniczy.
No. Bardzo. Mhm.
To raz. Tak, no to zaczęło się od książek w wieku 16, tam od 15 do 17 lat. Ja dość długo wyczynowo uprawiałem sport, tenis stołowy, więc wszystko w życiu było związane też ze sportem. No, wszystko było związane może nie ze sportem, ale z pasją. Pasja, pasja, pasja. To jak Ryszard Kapuściński pisał kiedyś, że przetrwa ten, kto stworzy swój świat. I ta pasja u mnie cały czas była, tak? I dlatego później zacząłem robić wyprawę rowerem, jak miałem 18 lat, rowerem dookoła Polski na czas, później przejście Pirenejów, w wieku 20 tam lat kupiłem konie w Mongolii, przejechałem północną Mongolię.
Mhm.
Przekazywałem te informacje.
A skąd miałeś pieniądze na konie w Mongolii?
Akurat to zlikwidowałem książeczkę oszczędnościową, którą miałem, którą mi rodzice i babcia kiedyś wpłacali pieniądze, a oprócz tego, wiadomo, w tym czasie jeszcze pracowałem, kiedyś była taka cukrownia Kętrzyn, pracowałem wieczorami w nocy od godziny tam, z tego co pamiętam, chyba od godziny 20 do 18, do 6 nad ranem, więc pracowałem też wtedy.
Mhm.
Więc dorabiałem sobie do tej książeczki, żeby uzbierać te pieniądze. I wówczas uzbierałem na tyle, że mogłem wyruszyć na swoją taką pierwszą, taką większą wyprawę azjatycką. Mongolia, no teraz też pojechać też jest dziko i pięknie, więc to się zaczęło, a później to poszło. No, jak skończyłem studia dziennikarskie, to wylądowałem na Alasce i tam pracowałem jako murarz, tynkarz, akrobata. Więc tak.
Tak? Bo z dyplomem dziennikarza?
Tak, nie.
<laughs>
Pracowałem trochę na statku, trochę różne rzeczy i malowałem, no dorabiałem. To był okres dojrzewania takiego Jacka Londona, tak, 23-24 lata, więc zbierałem te pieniądze, no i wyrabiałem później kontakty, tak.
Mhm.
Później zostałem trochę przewodnikiem na rzekach na Alasce.
Mhm.
No a później wróciłem i zacząłem robić to, co kocham, no a w międzyczasie jeszcze pływałem też na statkach, bo mam jakby wszelkie dokumenty uprawniające, że mogę pływać na statkach, no więc...
Opowiedz mi o tej wyprawie, którą przygotowujesz, bo ona zapowiada się niezwykle ciekawie i o ile pamiętam, to tam jakieś w grę wchodzą bicie rekordów Guinnessa, tak?
Tak, rekord Guinnessa, tak. No World Record Guinness, Jest to ustalenie, przepłynięcie w najszybszym czasie Amazonki, czyli w 100 dni. Dotychczas robili to w 120-147 dni, to jest jedna sprawa, a oprócz tego jest to najszybsze pokonanie trawersu Ameryki Południowej, bo najpierw muszę przejechać rowerem 750 km przez Andy, później rower zostawiam w wiosce, można powiedzieć w miasteczku takim półindiańskim i tam już jest moja łódź i rozpoczynam płynięcie. To jest 6130 km do Atlantyku. Dopływam, później z polską flagą chcę biec 80 km do Oceanu Atlantyckiego, więc start jest na początku maja, dokładnie 10 maja i jeżeli Bóg pozwoli, to na 1 października tam jest finisz. Więc to jest bardzo, bardzo duża, to jest mój rzeczny Everest, bardzo duży projekt. O wszystkich tam się nie wypowiem, po zagrożenia, no bo to czasu by nie starczyło, ale problemy są międzyludzkie. Wszystkie jednostki specjalne, które szkolą się, trenują, to między innymi w Ameryce Południowej, ponieważ pierwsze sprawy, żeby przetrwać, to trzeba wyjaśnić to ludziom, obronić się w jakiś sposób. Tam są ludzie, którzy wierzą nie wiem, wcielenie diabła, tak zwanego pelakare, ponieważ kiedyś biali mieli takie te swoje najazdy na tamte regiony i wycinali, no muszę to powiedzieć niestety, jakieś narządy i handlowali tym. Teraz wszyscy wierzą w to, że to biały to jest te zło i strzelają do białych. Na tym tle zostali zamordowani między innymi w 2011 roku polscy kajakarze na Ukajali. Więc no, to są zagrożenia bardzo trudne. Z takimi ludźmi nie porozmawiasz. Ja na przykład mam na swoim kanu wytatuowane olbrzymie zdjęcia moich synów. O, płyną, ja mówię, no niños, dzieci po hiszpańsku, że no pelakara, nie jestem jakimś takim człowiekiem, którym by był, nawiązuję, bo tam jest kult rodziny, więc muszę to nawiązywać, że rodzina, że tu nie, że no to trzeba takie szukać rozwiązań. Bardzo trudno jest z ludźmi negocjować. No oprócz tego są tam kartele narkotykowe, ale oni się trzymają bardziej tam w górach. Bardziej się w górach trzymają. Nie powinni tym robić problemów, ponieważ taka płotka jak ja to nie jest tam jakimś zagrożeniem. Ale
No chyba, że cię wezmą za jakiegoś szpiega.
a chyba że wezmą za jakiegoś człowieka od DEA. DEA to jest Departament Ścigania Narkotyków Stanów Zjednoczonych, gdzie czasami tam monitorują, ponieważ mają podpisane umowy z rządem.
A jak ty się dogadujesz z takimi Indianami, przepraszam cię bardzo.
Ja biegle znam, przepraszam, angielski i rosyjski. Hiszpańskiego się uczę. Dość już drugi rok, więc to trudno jest, ale to też jak się nauczysz hiszpańskiego, to nie jest tak, ponieważ tam są też dialekty językiem aszeika i oni rozmawiają językiem aszeika, to jest taki język tamtejszy, więc to też no ręce czasami bolą, tak <laughs> można powiedzieć, odpowiadając prosto.
No właśnie o to chodzi, że one dziwnymi językami mówią.
Ale no, te podstawowe zwroty grzecznościowe w nawiązaniu takiej komunikacji, czy mogę przenocować, że donde está alcalde, gdzie jest tam sołtys taki, no, że zawsze trzeba iść do tego sołtysa, czyli takiego wodza tamtejszego, że i prezent przynieść, że tu moja łódka, moje kanu, Że sport, deportista, sportowiec, że nic, brońcie Boże, że jakichś innych rzeczy. No to trzeba to...
No właśnie, a co ty masz na tym swoim kanu? Na tyle dni, na tak długi czas.
Znaczy żywność, sprzęt satelitarny, czyli telefony satelitarne, gdzie mogę zdawać relacje, jak i również informować, że wszystko ze mną jest w porządku, nadajniki specjalne, panele słoneczne, cóż, no liny, no odzież aż tak dużo nie ma.
I śpisz na tej łódce?
Nie, aha, namiot to też specjalny jest. Śpię na brzegach albo właśnie w takich wioskach. W tym przypadku jest bardziej wskazane spać w wiosce, ponieważ tam idzie informacja pantoflowa. Jeżeli na przykład ktoś zobaczy, że śpię na wyspie, o, śpi na wyspie, chyba coś ma na rzeczy, nie chce spać u nas. Dawaj, podpływamy do niego.
Mhm.
I są już tego, a co ty tu robisz? I tak, nie, nie, nie. Właśnie trzeba spać tylko i przeważnie w wioskach. Oczywiście są dystanse takie, że nie dopłynę tam, tak, do jakiejś wioski, więc no to śpię w dżungli, tak, no ale teraz przepłynąłem w tym roku, znaczy w zeszłym roku przepłynąłem dopływ Amazonki Rio Napo przez Ekwador i Peru płynąłem przez dżunglę, więc o godzina 18 to już zgaszałem swoje światło, czołówkę, ciemno, żeby po prostu nikt mnie nie widział, tak? To jest inne przetrwanie. Kiedy ja byłem między innymi na Alasce czy w Kanadzie, to zawsze się bałem, że mnie niedźwiedź grizzly zje, że jakieś takie sytuacje były, bo tam były tego typu zagrożenia zwierzyny, a tu są zagrożenia z ludźmi, więc trzeba zgasić. Człowiek się czuje najbezpieczniej nocą, kiedy jest ciemno, nikt nie widzi. Bo kiedy płynie się, no gringo, taką łódką płynie, o, bogaty, tam za zegarek mogą zastrzelić i zamordować. To nie jest tak, tam nie jest... To jest trudno, to jest trudno. Po raz pierwszy w życiu muszę mieć bardzo duże szczęście. Ja dużo, czasami w różnych sytuacjach miałem szczęście, ale w tym naprawdę, ponieważ jest długoterminowy projekt, długoterminowy projekt. Więc trzeba no, jakoś zaplanować to też dobrze to robię. To już ja przygotowuję się do tej wyprawy 2 lata, dlatego przepłynąłem dopływ Amazonki, Rio Napo, ponieważ ja wcześniej bywałem na północy, w różnych innych miejscach, w Australii, w Kanadzie, w różnych, ale nie byłem w Ameryce Południowej. Tam trzeba było poznać myślenie tamtych ludzi, żeby jakkolwiek, żeby zacząć negocjacje, tak? No to wszystko decyduje, żeby dopłynąć do celu, żeby osiągnąć cel.
Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you. The world I love, the trains I hop to be.
No i teraz powiedz, jakie włocławianki są fajne kobitki, co? Skoro
No, bardzo, bardzo, no tak, tak.
twoja żona to wszystko wytrzymuje. Zostawiasz ją lada dzień na 3 ponad miesiące samą, z dwojgiem małych dzieci.
4 miesiące.
Powiedz, jak właśnie twoja żona do tego wszystkiego podchodzi, jak ona no, przeżywa tę twoją nieobecność, no bo na pewno się o ciebie mocno martwi.
No na pewno, tak, tak. No, mamy dzieci, to wiadomo, no, to jest naszym jakby No to jest najważniejsze, prawda? Więc to nie podlega dyskusji. Więc no przeżywa na pewno, boi się, chociaż czasami nie zakłada żadnych wariantów pesymistycznych.
Mhm.
Ja czasami wręcz przeciwnie, mówię, tak? Mówię, bo to co powiedziałem na początku, że chcę pokazać, że bombę trzeba rozbroić przed, tak?
Mhm.
Więc żeby, ale przekazuję informacje, wszelkie informacje, kontakty. Jesteśmy też cały czas na wyprawie pod telefonem satelitarnym. Mam specjalny swój nadajnik, gdzie jest jej telefon i mail podłączony. Co 2 godziny dostaję informację, gdzie się znajduję, ile kilometrów przepłynąłem. Więc to są bardzo ważne i to może ją uspokaja, tak? Jeżeli by tego nie było, cały czas by budziło się. Ja jak miałem 20 lat, to jak jechałem konno przez Mongolię 2 miesiące, to moi rodzice nie wiedzieli, gdzie żyję i jak to wygląda.
No tak.
Dla nich to był szok.
Mhm.
Więc teraz jesteśmy trochę w dobie internetu, trochę jest inna komunikacja, ale myślę, że odpowiadając za Alicję, to no, stresuje się, no każdy stresuje się na swój sposób, prawda? Myślę, że stresuje się wtedy, kiedy już naprawdę coś jest tragicznego.
A ty tęsknisz?
No bardzo, bardzo, bardzo tęsknię. Zwłaszcza, że za moimi chłopcami, no żoną tak samo, <laughs>
No ja myślę.
ale moi chłopcy to są to jest moja największa motywacja mojego życia, więc tutaj obecny jest Igorek.
No właśnie, Igorek, chodź do nas, weź to piękne wiosło, prosimy.
Chodź, Igorku. Więc jest...
I chodź szybciutko, poproszę.
Chodź, Igorku.
Tak.
To jest
To jest starszy.
mój najstarszy syn, Igor, jest <laughs> małym napieraczem.
Dzień dobry, Igorku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No śliczne to wiosło, to opowiedz.
To jest wiosło. Igorek płynął, jaką rzeką płynąłeś?
Krutynią.
Krutynią płynął, tak, spływał i tata mu kupił, żeby właśnie pokazywał, no, żeby miał jakiś taki przykład, tak?
Krutynią płynął Igor.
To też bardzo dla mnie jest istotne.
Czyli jednym słowem chłopcy biorą z ciebie przykład, tak? Towarzyszą ci w tych przygotowaniach do wypraw.
Tak, muszę powiedzieć, że bardzo mocno towarzyszą i też muszę dodać, że moi synowie bardzo mało, wbrew pozorom, czasami oglądają bajek i jak my puszczamy jakieś regaty, na przykład, nie wiem, regaty Vendée Globe, to najmłodszy Leon to po prostu no, bardzo się aż nakręca. No,
Leosiu, jesteś w pobliżu, ale jego bardziej interesuje tutaj strona techniczna studia niż wystąpienie przed kamerą.
tak, więc <laughs> Leon jest tego.
Także chyba mu się...
Więc tak, ale generalnie tak, no też chcę pokazać, że można to wszystko też pogodzić. To też jest bardzo istotne. Więc no to ma wszystko jakąś taką formę misji, prawda? To jest dla mnie bardzo znaczące, a żeby też właśnie dzieci, żeby pokazywali, żeby widziały.
O, mamy drugiego przystojniaka.
Trzymaj. Więc to tak. No dzisiaj rodzinne wystąpienie w studio we Włocławku.
Mamy drugiego, także dzisiaj rodzina, no fantastycznie.
Więc to tak to generalnie wygląda, ale Cóż, no chcemy zrealizować to naprawdę, ten projekt Amazonkę, więc to jest to, no teraz jest kluczowym tym momentem i teraz jest dużo emocji, dużo stresu przed wyprawą, no a później jak już się popłynie, bo teraz jest bardzo dużo stresu, jak już się później popłynie, jak już wejdę w ten rytm, po 5 dniach, płyń, dzień, liczy się na wyprawie świt i zmierzch. Ja nie mam czasu tam, nie wiem, myśli są różne, ale nie prowadzę jakichś tam negocjacji ze sobą. Po prostu świt, zmierzch, sportowo ja płynę, tak?
Mhm.
Bo jest celem osiągnąć rekord Guinnessa. Więc generalnie, więc to założenie jest sportowe.
No tak, tak. Mhm.
Więc jak myślisz, powiedzie się?
No jasne.
Uda się przepłynąć Amazonkę?
Ale jeszcze ci zadam jedno pytanie, bo na twojej stronie internetowej przeczytałam takie zdanie, że kiedyś myślałeś, iż w momencie, gdy zostaniesz ojcem, to już skończysz z tym wszystkim i po prostu będziesz przykładnym obywatelem wracającym o odpowiedniej porze z pracy i tak dalej.
Tak. Tak.
Natomiast mimo, że widzę, że no, synowie są twoją wielką dumą, to jednak nie zaprzestałeś tych wypraw, a wręcz podejmujesz coraz to trudniejsze wyzwania.
Tak, bardzo. Tak, nie. Tak, wręcz tak, bo ja myślałem od innej perspektywy, od innej sprawy. Ja, jak wiadomo, nie byłem wtedy ojcem. Nie wiedziałem, jak to jest być, to jest jedna sprawa, ale przede wszystkim nie wiedziałem, jak reaguje moja psychika.
Jak to jest być?
Nie wiedziałem, czy będę strasznie tak tęsknił i tylko i wyłącznie tęsknię, ale na wyprawie muszę być skupiony tylko i wyłącznie na wyprawie, ponieważ jeżeli ja nie będę skupiony na wyprawie, wejdą jakieś emocje, jakieś złe fluidy i stanie się coś złego. Bo jeżeli ludzie się spinają, płyną gdziekolwiek, jakieś regaty, muszą mieć, albo jak skoczek, nie wiem, sportowcy, muszą mieć fokus nastawiony na to. To nie jest egoizm, to jest forma przetrwania, aby wrócić do nich i pokazać, że można coś w życiu osiągnąć. Tak jak powiedziałem, tak.
No super. W takim razie pozostaje nam tylko trzymać kciuki za ciebie, pogratulować ci naprawdę fantastycznej rodziny.
Dobrze. Dziękuję bardzo, więc cóż, no trzymajcie za projekt Energa Sola Amazon Expedition, trzymajcie kciuki za powiedzenie.
Będziemy trzymać.
Mam nadzieję, że cały i zdrowo wrócę i będę mógł opowiedzieć o tych przeżyciach znowu, więc.
Bardzo na to liczymy. Dziękuję ci ślicznie za to spotkanie.
Kłaniam się, bardzo dziękuję.
Państwu przypomnę tylko, Marcin Gienieczko był Państwa i moim gościem. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
Gorek, powiedz.
No i oczywiście Igor.
Do widzenia.
Do widzenia.